Witam serdecznie, przed mikrofonem Jarosław Banaś. To jest Kołobrzeska Debata Samorządowa, jedyna polemiczna audycja w Kołobrzegu. Gość specjalny dzisiaj w studio, senator Janusz Gromek, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I stała ekipa reprezentująca Radę Miasta, wszystkie kluby w kolejności. Bartosz Bieńkowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Jacek Woźniak, Wspólnota Samorządowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dariusz Zawadzki, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry panom, witam serdecznie słuchaczy.
Tematem spotkania jest budżet Kołobrzegu. Przypomnę tylko, że został określony jako rekordowy, ale w zasadzie co roku nam się to zdarza. Ponad pół miliarda dochód, wydatki sześćset tysięcy, w tym inwestycje sto siedemdziesiąt. Rozwój miasta planowany jest bez pożyczek, co jest punktem wyjścia tej rozmowy. Zadłużenie obecnie w Kołobrzegu minimalne na poziomie pięć procent. No i odnotowałem jeszcze duże wydatki na zdrowie, prawie dwa miliony złotych. Rozpocznę spotkanie od wypowiedzi Janusza Gromka i jego perspektywę prezydencką. Jak pan patrzy na to minimalne zadłużenie i są już komentarze, które także stawiają znak zapytania. No, z jednej strony się cieszymy, że jest minimalne, ale z drugiej, czy nie uszczuplamy sobie środków rozwojowych? Jak pan y, pamięta swoje kredytowe obciążenia miejskie i jakie pan ma zdanie na temat obecnych wskaźników?
No jeśli takie zadłużenie wychodzi, to myślę, że pani prezydent swoimi współpracownikami, urzędnikami doszła do o, takiego jakby mm, obiektywnego głosu, że po co zadłużać się, jak jest taki duży budżet. No wydatki, tak jak pan powiedział, pięćset, sześćset milionów, ale jest, dokładnie jest tu wypisane pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Ja pamiętam swój budżet, Jacek pamiętasz, to mieliśmy tam chyba dwieście pięćdziesiąt milionów, to jest, e, to jest no dwa razy tyle, a e, aż tak dużo lat nie minęło.
To maks, to taki naj...
Jest, jest to jednak ta, te wiele lat inflacji, jakby też zmiany złotówki z mniej wartościowe, więcej wartościowe na mniej wartościowe, no to jak najbardziej. No i te podstawowe wydatki, tak jak pan powiedział, oświata sto dwadzieścia siedem, rodzina i pomoc pięćdziesiąt siedem, gospodarka komunalna i ochrona środowiska pięćdziesiąt cztery, yy, zakupy inwestycyjne, inwestycje sto sześćdziesiąt pięć. No jest to budżet taki bardzo prorozwojowy i, i obserwowałem i obserwuję i społeczny, bo
Mhm. Jakby pan w tej chwili był prezydentem, dążyłby pan do niwelacji zadłużenia? To jest takie marzenie każdego.
no to jest, <clears throat> chociaż Ja od, że tak powiem, małego, jako dyrektor szkoły, jeszcze pamiętam to, starałem się żyć bez kredytów w swojej własnej kieszeni i tam, gdzie zarządzałem, jeszcze raz daję przykład szkoły, ale nauczyli mnie ludzie z, z doświadczeniem samorządowym, że samorząd bez jakby kredytów, no to nie powinien tak do końca działać, że kredyty to są pozytywnym elementem dla budżetów samorządu czy państwa, bo spojrzyjmy na samorządy jakiekolwiek. Ja chyba nie, nie znam samorządu, który by nie brał kredytów, pożyczek czy obligacji by nie sprzedawał. Jest to, jest to normalnie przyjęte.
Czyli nie, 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 nie bójmy się kredytów, tak by.
Nie bójmy, w samorządach nie bójmy się kredytów.
Jacek Woźniak, pan ma też doświadczenia prezydenckie.
Nie bójmy się kredytów, dlatego że kredyty, w ogóle budżet, finansowanie wydatków samorządowych jest tak skonstruowane, że wydatki bieżące możemy pokrywać wyłącznie z dochodów bieżących, a wydatki majątkowe, czyli inwestycje, z dochodów majątkowych, a tych jest coraz mniej w samorządach, ponieważ samorządy nie mają już co sprzedawać, tak? W związku z tym siłą rzeczy, żeby trzymać się tej zasady z ustawy o finansach publicznych, samorządy muszą kredytować część swoich zadań e, inwestycyjnych. I to jest rzecz naturalna i normalna. E, jeżeli w naszym przypadku e, to zadłużenie wynika, że to jest około pięć procent, myślę, że trochę więcej, tak, ale, ale że to jest około pięć procent, to to świadczy o następującej sprawie, że po pierwsze dochodów majątkowych nie mamy jeszcze tak mało jak inne samorządy i wystarcza ich na finansowanie inwestycji. I po drugie, być może świadczyć o tym, że nie mamy wcale tak dużej nadwyżki budżetowej na, na dochodach i wydatkach bieżących, żeby pozwolić sobie w przyszłym, w przyszłych latach i kolejnych na finansowanie kapitału dłużnego. Wydaje mi się, że tak nie jest, więc nawet odbyłem taką rozmowę z Anną Mieczkowską, zarzucając jej, że zbyt zachowawczo podchodzi do budżetu miasta poprzedniego i być może przyszłego, że nie idzie w kapitał dłużny. Z kolei z tej rozmowy wyłania się taki obraz, że moment, moment, poczekamy, zobaczymy. Zobaczymy, jak będą jak będzie wynikała, wyglądała realizacja dochodów majątkowych. Jeżeli będzie ich mniej niż planujemy, bo tutaj na to nie mamy jakby większego wpływu, no to wtedy siłą rzeczy trzeba będzie sięgnąć po kapitał dłużny, żeby część tych wydatków inwestycyjnych pokryć z tego. Przy czym to jest tak skonstruowane, że zachęca do oszczędzania, bo jeżeli oszczędzamy, to nadwyżka na dochodach bieżących w przyszłym roku może być przeznaczona na inwestycje. Ale wraca, podsumowując jeszcze kwestię tego budżetu. Zwykły, normalny budżet miasta na naszym poziomie. Nie widzę tutaj żadnych fajerwerków, nie widzę żadnych zagrożeń. Jest realizacja określonych zadań. Część z nich była uzgodniona z naszym klubem, w związku z tym my będziemy głosowali za.
No i marzenie o środkach zewnętrznych zawsze się patrzą radni i mieszkańcy, ile...
Przepraszam, tutaj dodam, bo wszyscy patrzą na to przez pryzmat środków unijnych. Od iluś lat w Polsce już dzielimy te środki. Jako zewnętrzne traktujemy i te, które przychodzą z Unii Europejskiej, i te, które przychodzą z budżetu państwa.
No ale tu mamy sto milionów. Zapytam opozycję w takim razie. Jeżeli, pani prezydent powiedziała na konferencji tak, że jeżeli zrealizują te wszystkie plany, które złożyli, projekty, i osiąg- to możemy osiągnąć sto milionów środków zewnętrznych. Bartosz Bieńkowski, czy może pan wygłosić pochwałę takiej konstrukcji budżetu?
No chciałbym, żeby tak było rzeczywiście, natomiast mamy dość duże wątpliwości. A dlaczego? A dlatego, że pani prezydent no, te wydatki przesuwa z roku na rok. Gdybyśmy się cofnęli te wydatki, częściowo i to bardzo duże wydatki, które planuje, przesuwa z roku na rok. Począwszy od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy chociażby takie pozycje, kilka bardzo ważnych pozycji na kilkadziesiąt milionów złotych, jak termomodernizacja obiektów e, użyteczności publicznej, około trzystu milionów z tego co pamiętam. Te środki są permanentnie przesuwane rok do przodu, rok do przodu, rok do przodu. Czyli pra, pani prezydent nie wywiązuje się z realizacji budżetu, przesuwa środki na, na, na kolejny rok i później je wykazuje jako och, jakie mamy wielkie dochody. A tak nie jest.
No dobra, ale miała, miała być pochwała jednak.
No pochwała mogłaby być taka jedynie, że tak szczerze, jako kołobrzeżanin trzymam kciuki i chciałbym, żeby udało się zrealizować te wszystkie pomysły, ale mamy dość duże wątpliwości, chociażby z racji na to, no w jakim stanie finansów jest obecnie, obecnie budżet państwa. W, zasa- w zasadzie szorujemy po dnie, jesteśmy na szarym końcu w Unii Europejskiej.
Zaraz do tego... To mamy tutaj senatora, to zapewne o budżecie państwa też powiemy, ale zanim Dariusz Zawadzki zabierze głos, jeszcze Janusz Gromek, jak rozumiem, chciałby się pan odnieść do tego, co zostało powiedziane.
Ja wrócę tutaj do pana Bieńkowskiego, co powiedział o tej termomodernizacji. Z tego co wiem, i to absolutnie złośliwości nie ma, bo tu ja staram się dyskutować niepolitycznie na temat budżetu. Z tego co wiem, to potwierdzicie chyba, że obiekty użyteczności publicznej, jak szkoły, przedszkola, są robione i to w niemałej kwocie.
Nie są.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa, Jacek, pamiętasz, jak <clears throat> byłeś moim zastępcą <clears throat> i jak komisję mieliśmy, to tak, zadłużenie niedobrze. I pamiętam jeden rok, drugi rok, trzeci rok, jak sprawozdanie było z wykonania budżetu i w niektórych zapisach było na przykład nie sto procent, ale dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery i heja na tego Gromka, co on nie wydaje tych pieniędzy? Ja mówię, ale zostało zrealizowane w stu procentach zadanie, a ja zaoszczędziłem te pięć czy sześć procent, to powinniście mi dać pochwałę. Po prostu opozycja, no to jest tak przypisane, ja też byłem w opozycji, to też do, do niekiedy dokopywałem. Ja, ja Wiem, jak to, jak to funkcjonuje, nie?
To uściślimy, co...
No dobrze, to uściślimy, może pan senator powie w takim razie, bo no, powiedział, że, że jest pewny, tak, jakie są szkoły termomodernizowane. No proszę, proszę powiedzieć, jakie.
Ale ja jestem po rozmowie z y, panią prezydent,
No ale no jak, jakie szkoły? No szóst, szóstka z poślizgiem i to jest koniec i finito,
Nie, ale...
ale ja, ja nie mówię o poślizgu.
no.
Ważne jest to, że to jest zrealizowane, nie wszystkie naraz, ponieważ nie ma tych firm aż takiej ilości, żeby realizowały.
No jak?
Ja wiem, że to będzie realizowane na kwotę kilkudziesięciu milionów, wszystkie jednostki właściwie oświatowe, przedszkola i szkoły.
No trwa proces. Dariusz Zawadzki, próba oceny.
To może, to może ja poinformuję słuchaczy, z czego wynika ta dynamika dochodów miasta. Mając budżet przed sobą, to mniej więcej mogę już konkrety zacytować. Czyli wzrost dochodów, największy przyrost dochodów odnotowano w obszarze turystyki. Mamy mieć wzrost dochodów z gospodarki mieszkaniowej, czyli tytuł, z tytułu opłat za użytkowanie wieczyste, dzierżawy i najmu nieruchomości. Ważnym czynnikiem, który powoduje wzrost dochodów do budżetu, jest reforma systemu finansowania samorządów z pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego, a dokładnie wzrost z podatku P I T i C I T, czego, z czego spodziewamy się mieć wzrost dwadzieścia dwa miliony złotych. No i tak jak tutaj kolega Jacek powiedział, jeżeli chodzi o środki zewnętrzne, po prostu w strukturze dochodów istotną rolę odgrywają właśnie te fundusze krajowe i zagraniczne.
To panowie spróbujmy w tej części studyjnej, bo za chwilę spotkamy się na podcaście, skonkludować ostatecznie, czy będziecie ośmielać Annę Mieczkowską do zadłużania miasta, czy raczej akceptujecie ten stan, który jest, Jacek Woźniak?
Znaczy, ja nie będę ośmielał, tak? Trzeba zobaczyć... Inaczej powiem. Anna Mieczkowska ma jakiś tam plan, tak? Szła z nim w wyborach ze swoim programem i pewne elementy tego programu, w kształtowaniu którego brali udział też członkowie mojego klubu, są realizowane, tak? Ja miałem trochę inne podejście jako kandydat na prezydenta. Mniej skupiałem się na szczegółach, a więcej na uprawianiu polityki samorządowej. W związku z tym nie mam jakichś uwag do tych propozycji, które są składane. Niektóre wręcz mi się podobają. Mimo że na konferencji prasowej pani prezydent o tym nie mówiła, to ja jestem gorącym orędownikiem i wierzę w to, że w przyszłym roku będzie zrealizowany program polityki zdrowotnej markery rakowe, tak? On jest, on jest ważniejszy niż wszystkie pozostałe, żeby była sprawa jasna.
Tak, tak.
Z kolei jeżeli chodzi o wysokość naszego budżetu, słuchajcie, to się bierze stąd, że Polska przez ostatnie lata dynamicznie się rozwija, tak? Ten wzrost dynamiczny jest z roku na rok na poziomie około trzech procent, to powoduje wzrost dochodów, wzrost dochodów Skarbu Państwa. Nie chcę odnosić się do polityki obecnej.
Panie radny, to o tym za, za chwilę w drugiej części, bo
Z kolei wyjaśnię jeszcze jedną rzecz dotyczącą termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej. Słuchajcie, my musimy do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku e, przeprowadzić termomodernizację tych obiektów, które nam wyszły z audytu, że nie spełniają tych norm unijnych, tak? Na to są pieniądze przeznaczone zewnętrzne i te Ta realizacja musi być zakończona. Bartek ma rację, jest szkoła jedna robiona. Ja nie wiem, jak wygląda to w przypadku pozostałych szkół, jak te audyty wy, wyszły, bo są takie obiekty, których nie trzeba termomodernizować, ale <clears throat> Urząd Miasta trzeba było zrobić. Szkołę numer sześć trzeba było zrobić. Więc to są takie elementy, które też musimy brać pod uwagę.
Konkluduje Bartosz Bieńkowski. Będzie pan, jak, jak będziecie głosować w ogóle jako opozycja?
Muszę powiedzieć, że jeszcze nie wiem, jak będziemy głosować. Klub mamy w poniedziałek, więc tam podejmiemy decyzję. Muszę powiedzieć natomiast, że spotkałem się z trzema paniami prezydentkami osobiście. No, część naszych pomysłów do budżetu zostało wprowadzone, to muszę przyznać no, otwarcie. Cieszymy się z tego, że pani prezydent w końcu zaczęła jakąkolwiek współpracę z opozycją i szczerze powiem, że no tak podsumowując, nie widzę żadnych fajerwerków w tym budżecie. Tam nie ma kompletnie nic, co by wpłynęło na mm, jakiś znaczący, dynamiczny e, wzrost czy pozycji naszego miasta.
Ale przepraszam, przepraszam, ale trzeba przyznać jedno.
I Dariusz Zawadzki.
Na taki Kołobrzeg, który ma czterdzieści pięć tysięcy niecałe mieszkańców, sześćset milionów budżet to jest przeogromny.
Ale to jest fikcja.
Zgadzacie się? Proszę?
Ale to jest fikcja.
Fikcja?
Tak.
Znaczy, no jest wyraźnie zapisane, pół, pół miliarda, czyli pięćset milionów jest dochodu, sześćset milionów, sześćset, ale sekundeczkę, sześćset milionów wydatków.
Jak co roku. Darek, spotkamy się za rok. Co? Założymy się?
Ja tylko powiem tak, odpowiadając konkretnie, panie redaktorze, na pana pytanie, czy będę optował za zadłużeniem miasta, czy nie, wyraźnie widać przy, przy tych dochodach i tych wydatkach, jest napisane zresztą w uzasadnieniu do projektu budżetu, polityka finansowa miasta zakłada racjonalne gospodarowanie środkami publicznymi oraz konsekwentnie ogranicza zadłużenia w kolejnych latach. W związku z taką polityką nie ma sensu namawiać nawet do zadłużenia tego miasta.
I Bartosz Bieńkowski i się żegnamy w tej części.
Ja tylko muszę powiedzieć, że nie rozumiem tych fikołków y, koalicji rządzącej, bo do, do, doskonale pamiętam, jak przekonywaliście wszystkich, że należy wziąć kredyty, że są tanie, że trzeba w tym kierunku.
Ale jakie fikołki? Ale, ale kredyty nie, nie, nie są niczym złym. Tylko po prostu w przysz-, przy, tylko że w przyszłym roku miasto odchodzi od tej polityki.
No ale przekonywaliście, że, że trzeba. Teraz ich nie bierzemy, można by je wziąć rów, na równie korzystnych zasadach. Teraz ich nie bierzemy i twierdzicie, że to jest dobre. No to co w końcu jest dobre?
Bo dochody nam wzrosły.
To, że, to, że braliśmy kredyty, czy ale to nie chodzi o same dochody stricte, tylko to chodzi o to, żeby sięgnąć po kredyt i rozwijać miasto, nawet zadłużając się.
Dochody nam wzrosły.
I opozycja nie była przeciwna temu, broń Boże.
No dobrze, no zobaczymy, jak teraz będzie.
Takiemu podejściu do miasta.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Porozmawiamy o inwestycjach.
Pierwsza studyjna część audycji za nami. Zapraszam na podcast, a przypominam, że rozmawiamy w gronie Janusz Gromek, senator, Koalicja Obywatelska, Bartosz Bieńkowski, Prawo i Sprawiedliwość, Jacek Woźniak, Wspólnota Samorządowa, Dariusz Zawadzki, Koalicja Obywatelska. Spotykamy się już na podcaście. Proszę się przemodelować. Podcast Polskie Radio Koszalin, Kołobrzeska Debata Samorządowa.